Właśnie zakończyłeś ważne badania, a wyniki przeszły twoje najśmielsze oczekiwania. Jesteś podekscytowany sukcesem, ale zastanawiasz się, co dalej. Gdzie jeszcze możesz wykorzystać swoje doświadczenie w obszarze prowadzenia prac badawczo-rozwojowych lub wdrażania tych wyników? Może jest jakaś dziedzina, którą zawsze chciałeś zbadać? Możliwości są ogromne, ale jedna z nich może być szczególnie interesująca. Dołączenie do grona ekspertów PARP. Eksperci branżowi, tacy jak ty, są potrzebni do oceny innowacyjnych projektów, które mają realny wpływ na rozwój małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce. Czy wiesz, że możesz wykorzystać swoje umiejętności w zupełnie nowy sposób, przyczyniając się do rozwoju gospodarki? Aby zostać ekspertem PARP, wystarczy spełnić kilka warunków. Możesz rozpocząć od odwiedzenia strony internetowej dotyczącej naboru, gdzie znajdziesz wszystkie niezbędne informacje. O wpis do wykazu ekspertów mogą ubiegać się osoby, które korzystają z pełni praw publicznych, posiadają wymaganą wiedzę, umiejętności, doświadczenie lub uprawnienia w określonej dziedzinie. Wniosek można złożyć online poprzez stronę l s i kropka parp kropka gov kropka p l. Wystarczy zarejestrować konto, wypełnić formularz w strefie eksperta oraz załączyć wszystkie wymagane dokumenty. Pamiętaj, że konieczne jest ukończenie szkoleń antykorupcyjnych, które są dostępne na platformie e-learningowej Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Eksperci PARP otrzymują wynagrodzenie za swoją pracę, ale dla wielu osób najważniejszy jest realny wpływ na rozwój innowacji i przedsiębiorczości w Polsce. Eksperci nawiązują kontakty z innymi ekspertami, przedsiębiorcami oraz przedstawicielami różnych instytucji. To naprawdę poszerza horyzonty. Chcesz dowiedzieć się więcej? Sprawdź stronę parp kropka gov kropka p l łamane na eksperci i dołącz do grona ekspertów. Nabór ekspertów ma charakter ciągły. Twoja wiedza i doświadczenie mogą być kluczowe dla rozwoju przyszłych projektów.